W maju roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego na ziemi radzieckiej narodziła się pierwsza polska dywizja imienia Tadeusza Kościuszki. Na zew Związku Patriotów Polskich przybyli ze wszystkich stron radzieckiego kraju rozbitkowie tragicznej katastrofy wrześniowej. Tu z dala od ojczyzny, nad rosyjską rzeką Oką, tulacz polski stał się na nowo żołnierzem. pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w czwartą rocznicę hitlerowskiego najazdu na Polskę, żołnierze dywizji Kościuszki przedefilowali przed trybuną udekorowaną sztandarami państw sprzymierzonych, po czym ruszyli na front. To nie był szlak wytknięty przez reakcyjnych spekulantów i cynicznych handlarzy idei. To była droga wiodąca wprost ku Polsce, przez spalone osiedla Rosji i Białorusi, przez kraj, co niosąc na sobie cały ciężar wojny, podał nam dłoń przyjazną i wyposażył polskiego żołnierza w najbardziej nowoczesny sprzęt bojowy. To nie stepy Iranu i nie piaski pustyni libijskiej. Ta droga nazywa się Warszawskie Szosse. Stąd żołnierz polski rozpoczął zbrojny marsz do ojczyzny. dwunastego października kościuszkowcy ruszyli do ataku.
Zdobyliśmy pod Lenino trzy linie nieprzyjacielskiej obrony. Na placu boju zostało półtora tysiąca Niemców. Wieczna chwała dywizji imienia Kościuszki. To jej przypadł honor. To ona poszła od Lenino do Bugu, do Wisły, do Bałtyku, do granic piastowskich na Odrze, do samego Berlina. Wieczna chwała poległym bohaterom. Nie splamili sztandaru, na którym wypisane były nasze hasła. Honor i ojczyzna, za wolność waszą i naszą. Niechaj ich nikt nie oplakuje. Potrafili radośnie umierać za ojczyznę. A z ich krwi Polska powstała, by żyć. Nad brzegami polskiego morza, w miejscu, gdzie przed sześciu laty padł pierwszy pocisk niemiecki, naród polski złożył hołd bohaterom obrony Westerplatte. Na ten skrawek ziemi, gdzie bagnety osiemdziesięciu żołnierzy strzegli polskiego basenu w porcie gdańskim, obruszyła się wściekła sila niemieckiego uderzenia. O godzinie czwartej nad ranem, jeszcze nim radio obwieściło światu o wybuchu wojny, padł pierwszy pocisk na Westerplatte. Od tego pocisku zaczął się pożar, który przez blisko sześć lat pustoszył Europę. Przeciw garstce obrońców Westerplatte rzucili Niemcy eskadrę bombowców, ciężką artylerię morską, kilka kompanii piechoty, oddziały gdańskich S S i Szupo. Atak niemiecki został krwawo odparty. Ale od tej pory ani na chwilę nie ustaje straszliwy obstrzał artyleryjski z dział pancernika Schleswig-Holstein. I tak przez długich siedem dni. Radio Polskie przynosi tragiczne wieści o cofaniu się naszych wojsk, o załamywaniu się frontów. I jedno tylko krzepi serca Polaków. Westerplatte broni się. Sukcesy niemieckie w rejonie Łodzi. Niemcy zajęli Kielce i Kraków. Westerplatte broni się. Jest coraz więcej rannych. Coraz wścieklej atakują działa Schleswig-Holstein. siódmego września. Brak wszelkich możliwości niesienia pomocy rannym. Szereg wypadków gangreny. Położenie na frontach beznadziejne. Komunikat niemiecki donosi o pierwszych zagonach pancernych na obszarze Warszawy. Jeszcze jedno natarcie zalamuje się w ogniu walczących ostatkiem nerwów obrońców. Jest szesnastu zabitych, połowa pozostałych to ranni. Westerplatte poddało się.
Historia wyrównała ten rachunek. Polska wróciła na morze. Odrodzona ojczyzna odznaczyła żyjących bohaterów obrony Westerplatte rycerskim orderem Virtuti Militari. Zaś historia nasza przekaże przyszłym pokoleniom pamięć serdeczną o tych, co życie oddali w walce o honor i niepodległość Rzeczypospolitej.